Zadzwonił do mnie klient, któremu montowałem pompę ciepła we wrześniu, z informacją, że co chwilę się wyłącza i że po prostu grzejniki ma zimne, musi cały czas przychodzić i ręcznie ją włączać. No to co? Zadzwonił klient, moja pompa, no to jadę zobaczyć, co się stało. To ja za chwileczkę pokażę Tobie, co się stało, jak to zostało zmierzone i w jaki sposób naprawiłem klientowi tą pompę ciepła. Zapraszam Ciebie na dzisiejszy materiał.
Na szybko idzie montaż tej klimatyzacji.
Dobra. No więc zajeżdżam sobie do klienta i pierwsze co? Sprawdzam sobie, czy jednostka ma jakieś błędy. No i widzimy oczywiście L1, L1, tu jeszcze jakaś E8, także głównie mamy błąd L1. No i jak dostałem instrukcję od dystrybutora, to L1 oznacza, że jest to zbyt słabe, zbyt niskie napięcie na module IPM od sprężarki i zaraz Wam pokażę, jak to wszystko sprawdzić. Oczywiście w powyższym przykładzie powiedziałem o tym, kiedy L1 sporadycznie nam wyskakuje, bo kiedy L1 wyskakiwałaby zaraz po uruchomieniu sprężarki, to najprawdopodobniej jest coś nie tak z zasilaniem, jakieś słabe styki albo po prostu za małe napięcie dociera do agregatu. Także pamiętajcie, powyższa instrukcja jest do tego, kiedy L1, czyli błąd L1, wyskakuje nam sporadycznie. Przede wszystkim pierwsze co, to musimy sobie pompę wyłączyć. Rozbieramy sobie jednostkę zewnętrzną i kiedy wentylator ani sprężarka nie pracuje, musimy sobie zmierzyć napięcie, oczywiście w trybie DC. O, ostrość nieładnie chce łapać. O, nie? Czyli musi być tu miernik ustawiony na prąd, tu o, na prąd stały. Pomiędzy tym stykiem a tym tutaj od góry. Ja w tej chwili postaram się to tutaj złapać. Ciężko tak jedną ręką, ale o, udało się złapać. I napięcie mamy 306 V prądu stałego. Czy to jest dobrze, czy źle, to już Wam mówię. Według instrukcji jest napisane, że kiedy sprężarka ani wentylator nie pracuje, napięcie na tych stykach musi być 1,4 raza większe niż zasilanie prądem przemiennym z sieci elektrycznej.
Zasilanie prądem przemiennym mamy 222, 221 i jeżeli to przemnożymy razy 1,4, powinno nam właśnie wyjść wynik około 307-310 V. Kolejny pomiar znowu musimy zrobić prądu stałego i oczywiście przy włączonym, przy uruchomionym agregacie. Podczas pracy wentylatora, jak i sprężarki powinny nam napięcie prądu stałego wyskoczyć 377 V. I zaraz to sprawdzimy. Mamy 373. Co prawda jest to, przypuszczam, że w granicy błędu. I co można z tego wywnioskować? Gdyby to napięcie spadało, to oznaczałoby, że należy wymienić płytę główną tutaj tą. Ale jeżeli to napięcie cały czas się utrzymuje, no to do wymiany będzie płyta inwertera. Gdyby oczywiście napięcie było tutaj poniżej 160 V albo powyżej 500 V, wówczas najprawdopodobniej byłoby coś z zasilaniem. Albo też można by było domniemać, że będzie to uszkodzona płyta inwertera. Także urządzenie wyłączam z prądu i jadę do swojego magazynu po nową płytę główną. Tak jak mówiłem, tak zrobiłem, pojechałem do mojego magazynu i będziemy wymontowywać tą pompę. Ja już tu wszystkie kabelki oczywiście sobie porozpinałem, tak żeby nie było. Zdjęcia sobie porobiłem i tak samo jak mówiłem Wam na szkoleniach, pamiętajcie, jak te kable były przypięte, żeby Wam sprężarka w odpowiednią stronę chodziła. Znaczy ona nie pójdzie w drugą stronę, ale wtedy nie ruszy Wam po prostu sprężarka. Dlatego ja się teraz zabieram za wymontowanie tej płyty do końca, no i wracam z powrotem. O, została już tylko dziura po płycie z inwerterem. Oczywiście mam ją tu w ręku, więc ładuję się na auto i wracam do klienta. Wszystkie przewody zostały już odczepione, zdjęcia, tak jak mówiłem wcześniej, porobione. Tutaj też, płytę już też odkręciłem. No to teraz następuje zwolnienie blokady i wyciągnięcie płyty. I idziemy po nową płytę do samochodu. Tak to wygląda w całości razem z radiatorem wyjęte, żeby nie trzeba było na nowo past przewodzących smarować i tak dalej. Płyta główna zamontowana oraz przewody również mamy już podłączone. Idziemy uruchomić testowo. Urządzenie nam ruszyło. Sprężarka również i wentylator.
No i mamy praktycznie to samo napięcie. No ale jak wiadomo, wcześniej również działała. I co to dalej znaczy? No właśnie, teraz musimy po prostu poczekać przynajmniej 1-2 dni i obserwować, poinformować klienta, że gdyby znowu pompa się zatrzymała, to musi do nas zadzwonić. Bo wcześniej też wyskakiwał ten błąd sporadycznie. My musieliśmy zdiagnozować, co było uszkodzone i naprawić to. Mam nadzieję, że oczywiście ta naprawa poprzez wymianę płyty inwertera pomogła. A czy pomogła, dowiesz się za chwilę, a ja za kilka dni. Naprawa oczywiście okazała się skuteczna. Tu mamy uszkodzoną płytę główną inwertera, a tutaj otrzymaliśmy płytę główną nową. Jak widzicie, przyszła bez radiatora i dlatego teraz chcę Wam pokazać, jak powinno się prawidłowo zamontować taką płytę inwertera do radiatora, żeby można było odprowadzać właśnie ciepło z tych tu kilku elementów. Do tego potrzebujemy oczywiście śrubokręt, kawałek szmatki i pastę termoprzewodzącą. Standardowo jest tutaj, widziałem, taka silikonowa biała pasta termoprzewodząca zastosowana. Ja z racji tego, że kiedyś składałem komputery, wiem, że takie pasty z dodatkiem srebra są dużo bardziej skuteczniejsze, dlatego zamówiłem taką pastę ze srebrem. No i oczywiście pokażę Tobie, jak to wykonać. Na samym początku oczywiście musimy sobie odkręcić śrubki. Aha, w pierwszej kolejności odkręcamy te śrubki tutaj w środku, które trzymają właśnie te elementy termoprzewodzące. Znaczy nie termoprzewodzące, tylko te, które oddają ciepło. Śrubki mamy wszystkie odkręcone. Te, które trzymają te elementy odprowadzające ciepło. To teraz przejdziemy do odkręcania samej płyty głównej. Delikatnie podnosimy płytę i voila. Teraz oczywiście musimy sobie te mostki nasze wyciągać. Jak już wspomniałem, musimy tą pastę z tego radiatora powycierać, żeby nałożyć świeżą.
Najważniejsze oczywiście, żeby miejsca, gdzie będą stykać się te elementy, które grzeją się, były po prostu wyczyszczone. Jeżeli mamy już wyczyszczone, to bierzemy się oczywiście za nakładanie pasty i pastę nakładamy nie na radiator, tylko bezpośrednio na te elementy. Taka ilość pasty oczywiście w zupełności wystarczy. Przyciśnie jeszcze radiator, więc ona się elegancko nam rozleje. A, mostki. A, szukam jeszcze jednego. Okazało się, że został on na tamtej płycie. Ok, teraz oczywiście wstawiamy w miejsce tak, żeby nam pasowało na otwory. O, już czuję, że po prostu płyta, widzicie, dochodzi elegancko. Przyłapiemy ją na śruby zewnętrzne i zaczniemy przykręcać śruby, które trzymają elementy, które się grzeją, do radiatora. I zostało te środkowe jeszcze dokręcić. I w taki sposób mamy płytę inwertera poprawnie zamontowaną do radiatora. Na tym oczywiście całą naprawę możemy zakończyć i powiedzieć, że przebiegła ona ze sukcesem. Jeżeli chciałbyś nauczyć się, jak montuje się klimatyzację albo jak je się naprawia, zapraszam Ciebie przede wszystkim na moją grupę. Jest to grupa Przedszkole Klimatyzacji i Pomp Ciepła. Znajdziesz ją na Facebooku. Linka oczywiście będziesz miał też w opisie do tego filmu. Zapraszam Ciebie też na moje szkolenia. Gdzie, kiedy, za ile, w jakich miejscach się odbywają. To wszystko dowiesz się na mojej stronie Zawod-instalator.pl bez polskich znaków, czyli zawod-instalator.pl oraz na moim fanpage'u na Facebooku. Przemysław Cyranik, Zawód Instalator. Trzymaj się, cześć!